Siemaneczko. Doszła mi moja druga paczka z temu, więc otwieramy. Tylko muszę iść po nożyczki. X D Valentino. Czekajcie, nie mam jak ustawić, więc jak, jak obecne to wam pokażę jakby. Dobra, obcięte. Dosyć fajnie się to prezentuje. To jest klej. Zaraz go zobaczycie. Myślałam, że to będzie mniejsze. To jest takie na jajko, że się tutaj otwiera jajko, żółtko wlatuje, białko się wylatuje, no i można łatwo oddzielić białko od żółtka. Moje etui! A, jakie cutie! I szczoteczka do klawiatury na czyszczonko. Nawet nie wiem. Chyba mój błyszczyk. Zobaczymy. Łyżeczka, myślałam, że będzie mniejsza. Tak na serio. Wyciskacz do pasty. Najlepsza rzecz. Przy, przyda się każdemu. Święta piłeczka, która się odbija od, od podłogi do sufitu. Mm, losujemy, co tam jeszcze? What? What? To jest mój czyścioch, o nie. Znacie te czyściochy do, do, do ekranu. Tak troszkę się zgniótł. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Naklejeczki Hazbin Hotel Helluva, bo zwiększyć Helluva, bo zaraz pokażę. Etui dla mamy. Widzi, przy, widzicie tego przyświetującego kotka? Skarpetki! Mój bluszcz na szafkę z ledami. Znaczy nie na szafkę, tylko no na... Na, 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 na ścianę. O. Drugi błyszczyk chyba. I łapki na klamkę lub na nóżki od stołu. Sprawdzamy, czy coś więcej jest. Więcej nie ma.
Otwieranko na początku tego, bo ja się tego w sumie trochę boję, bo jest takie dziwnie wygląda. To też się przyda obciąć. Sorry, że nic nie widzicie. Nie mam jak was położyć, nie mam jak wam pokazać. O, takie. Nie cierpię otwierać takich coś. Tak się prezentuje od góry lub od dołu. A tak, tak się prezentuje w realu. Otwieramy. Testing. To jakby smakuje i wygląda olejem. Taki połysk, widzicie? Fajne. Polizałam to, ochyda. Nie mówcie, że to jest mój drugi błyszczyk. On tak fatalnie wygląda. Otwieranko. Tak, to jest mój drugi błyszczyk. A, a paznokieć mi się wygiął. Dobra, to, to no, no, po prostu no, muszę troszkę podrzeć. Tego się otworzyć nie da, no help me. Dobra, udało mi się. Tak się prezentuje na razie. A tak się prezentuje na serio. Testing. Ja tego pędzelka wyjąć nie mogłam przez chwilę. Pięknie pachnie, lekki kolor daje. Nie no, idealny. Możecie zauważyć, o, to takie coś, takie. Dobra, to może teraz odpakujemy ten klej na począ- z początku.
Spodziewałam się większego. No ale wiecie, to jest z temu, czyli z Chin. Mogłam się spodziewać, że obrazek był w powiększeniu. Tak się prezentuje w... przeciwko mojej ręce. Zwykle to kleje są gdzieś takie, do mojego kciuka i od jego końca. Ale teraz to... Tak w ogóle miał być tu napis Chupa Chup, a nie jakieś heroange. Oszukali mnie. Jak ja mam to wysuwać? Ledwie co to wysuwam. To jest klej czy pomadka? Bo to, to, to wygląda jak pomadka. Ale nie, to jest klej. Piękny. Mały, ale piękny. Otwieramy teraz to na jajko. Każdy widzi, jak to się prezentuje. Muszę znowu przeciąć, bo oczywiście jakiegoś odpięcia nie dali, czy otworzenia. A za to to jest większe niż się spodziewałam. Czekajcie. Spójrzcie, jak to prezentuje się przeciwko temu klejowi. Pewnie teraz macie co, jak. Przecież to jest takie malutkie. Mm. Ten klej jest mniej więcej takiej samej wielkości, nawet mniejszy niż mój błyszczyk. Czyli mega mini. Teraz wyciskacz. Przynajmniej tutaj już odpakowanie dali. Ale takie, któregoś... A dobra, nieważne. Chciałam powiedzieć, ale takie, którego się nie da odpakować, ale nieważne, jasne? Ładnie się prezentuje, sweetie. Czyściok do klawiatury, taki, ale no, no, no taki, taka szczoteczka. Też jest większy niż się spodziewałam. Czekajcie, muszę... Zobaczymy, jak dobrze to czyści. Tylko zdejmę podkładkę. Widzicie tutaj taki mały syfek. Dobrze to czyści. To mi wyczyściło właśnie brudek spod klawisza.
Polecam. Przechodzimy dalej. To może teraz ta łyżeczka. Etui na telefon mojej mamy nie otworzę na filmiku, dlatego że chcę, żeby sama go otworzyła, bo ona sama sobie wybierała. Aha, kolejna folijka do otworzenia, no świetnie. To w ogóle jest tak jak to, to jest tak jakby taka łyżka. Spójrzcie. Przyda się na jakieś babeczki typu łapki czy coś. Więc tego dzisiaj nie otwieramy, ale zaraz wam pokażę, jak to będzie się prezentować. To teraz może otworzymy czyściucha, bo mój ekran jest mega brudny, więc po filmiku go sobie wyczyszczam. Więc tak, tak się prezentuje. Kolejny przykład. Jeśli coś jest duże z zewnątrz, to wewnątrz już nie jest. Dlatego jak coś jest zasłonięte, na przykład w, w nie wiem, czy opakowaniach od bransoletek, od koralików, to nie liczcie, że coś tam będzie. Otwieramy mega piłkę. Tak się prezentuje. Zamawiałam niebieską, ale może to był losowy kolor, więc... Boże! Ona naprawdę działa! Dobra, teraz wam pokażę. Dobra. To się odbiło tak, że, że prawie mi duży randol, to, to, no, no, prawie mi w randol walnęło. Ojej, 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 oj. Naklejeczki będą otwierane na końcu. Teraz y, znacie ten problem, kiedy macie krzesło, a nie macie filcy i krzesło wam ciągle o, ociera o, dy, o dywan? Znaczy nie dywan, tylko o podłogę.
Oto jest rozwiązanie. Łapki. Na razie przymierzymy sobie jedną y, na klamkę. Mam trochę zawaloną jakby klamkę. Ale cute to wygląda! I tak łapać za tą łapkę. Oh my gosh. Na razie ją zdejmę, bo to będzie na krzesełko do kuchni. Teraz otwieramy bluszcz na, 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 no, no wiecie, no na ścianę. Ledy są, ledy są. Bluszcz jest, bluszcz jest. Baterie są, baterii nie ma. Będę musiała włożyć, więc nagram, nagram wam później shortsa, jak to się będzie tutaj pewnie prezentowało, bo taka tu pusta taka ściana, no. No to sobie tutaj powieszę, żeby było ładniej. Teraz skarpetki kotka. Takie na zimę sobie zamówiłam. Są prze mega... Gdybyście wy to czuli. To jest takie puchate. Nie, ja to będę zawsze nosiła. Spójrzcie, to jest na piętki. Piętki, a to są na paluszki. Oh my gosh, to jest takie cute. A! Sorry, że tak mnie ponosi. A, jeszcze etui na mój telefon. Zobaczę, czy mnie nie oszukali, czy pasuje. Z wyglądu jest pięknie. Znowu muszę przecinać. No ja nie mogę, no. Dobrze. Czy wy to widzicie? Piankę wyciągamy. Czekajcie, czy ja to dobrze zakładam? Tak, ja to dobrze zakładam. Sorry. Ja jakby no... Próbuję to założyć. Nie mówcie, że wzięłam zły model. A, bo ja tu zakładam y, etui na etui. Dobra, nieważne. Muszę najpierw zdjąć moje etui stare. Chciałam założyć etui na etui. Wow, świetnie, Oliwia. Y, ja i mój... Prezentuje się to za pięknie. Eee...
Co? A oni wkładali na to piankę i przy, potem malowali. Rozumiem. Spójrzcie, jak wyglądało moje stare etui. Jest całe pożółkłe. Naklejeczki. Najważniejsza rzecz. Czy dali mi te, co chciałam, czy jakieś, co oni chcieli? To najważniejsze pytanie. Nie, no dali mi te, co chciałam, bo widzę już Helluva Boss. Angel Dust! Moja ulubiona postać. Mm. Ładne, ładne. Mm. Kolejny Angel Dust. Czekajcie, rzucę wam tu na podłogę. Tak się to wszystko prezentuje. Są tu i z Helluva, i z Helluva Boss. I są tu też z Hazbin Hotel. Boże. Pokazałam wam chyba złą naklejkę. I są tu też... Nie mogę... I ten, kto zna Helluva Boss i zna tego Blitza. Blitz. To ktoś powinien to mieć. Przecież to jest za piękne. A tak to tu z Helluva Boss znalazłam Cherry. I... No i na razie nic jeszcze nie znalazłam. Przy... Dwie naklejki mi się skleiły, o nie. Dobra, odkleiłam. Yy, znacie sto jeden Dalmatyńczyków? Chyba komuś się coś pomyliło, jak pakowali. A. Tak się prezentują rozwalone naklejki. I jeszcze resztka naklejek. I jeszcze tutaj dwie z Angelem i dwie inne. Fa- fani Blitza, nie okradnijcie mnie, błagam, też jestem fanką. Dobra, tak się prezentują moje zakupy oprócz naklejek, bo naklejki są na podłodze. I zobaczycie efekt na bluszczu, no. No, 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 to jest taki cute. A moja mama zaraz to odpakuje, ale już nie na kamerze, sorry. Ale bye bye.